Czołem mordeczki.
Siemaneczko.
<laughs> Wita was niesamowity duet, Czesiek i...
Marcin. Siemanko.
No miał być Czesiek i brat Marcina.
Brat Marcina? <laughs>
Dobra, słuchajcie, dzisiaj dostaliśmy mega, mega paczkę. Uwaga, wait, wait, wait. Właśnie od Pixelboxów dostaliśmy super pudełeczko. Zobaczymy zaraz, co w nim się znajduje. Marcin, jak ci się podoba design?
A fajny jest. Taki pikselowy, jak Pixelbox.
Także ogólnie doskonale to się prezentuje. Pierwszy film na kanale z takiego czegoś, mam nadzieję, że nie ostatni. Mam dla was kilka takich filmów przygotowanych, więc naprawdę czekajcie na takie mega jakieś openingi. No ale dobra, przejdźmy już do samej paczki. Będę wam pokazywał z dwóch perspektyw prawdopodobnie, jak to wszystko wygląda. Zaraz zobaczycie, czy warto było poczekać na fantastyczne otwarcie. Marcin, chcesz coś dodać?
No, że jako jeden youtuber z nielicznych dostałeś paczkę w całości. Ponieważ większość youtuberów ma ogólnie tutaj obrażenia, no ogólnie tutaj.
Aha, spoko, spoko, luz. Dobra, to przechodzimy do otwierania.
No, tak. Jest dobrze.
Boys, see you later. Witam wszystkich bardzo serdecznie, także zaczynamy nasz fantastyczny opening. Marcin, zacznij.
Tak. A ja zacznę? Okej. Tak się prezentuje przepiękne opakowanie Pixelboxu. Ja potworzę. O, dam ci tą możliwość, żebyś otworzył sobie naklejeczkę.
O, no to super.
Tak?
Dobra, guys.
O. Pewnie też tak bym zrobił. I to nie był smok, to był Mario.
O, dzięki. Aha, super, dobra, tylko...
I mogę się zobaczyć, że nie dotykaliśmy nic, nie otwieraliśmy.
No, bo było tak ogólnie, umawialiśmy się, że tylko zerkniemy, co tam jest, ewentualnie.
No, a myśleliśmy, że jakiś to smok spikselowany. A to jest Nintendo! O lol!
Serio?
No, patrz, Nintendo oryginalne. Ty masz tych!
What the fuck? Zarąbiste to jest.
Patrz! PlayStation oryginalne. What the fuck? Jak kontroler.
Kurde.
Holy fuck, a to jest Elka na ciebie chyba, co nie?
Zarąbiste to jest. No, koszuleczka.
Oni się pytali coś. Czekaj.
Zarąbista ta koszuleczka.
O, Orange do... To jest bilet wstępu mamy.
Lol, na Orange Warsaw Festival, także dziękujemy. Kciukeczek?
Dzięki wszystkim. A to jest dla mnie, a to jest dla ciebie. Wow, super.
Ej, ej, ej.
O mnie też myśleli.
Nie, ej, ziomek.
Nie, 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 okej, dobra. Dobra, dajmy ten. O, jakiś sklep. Ja będę je nosić, stary. Kupię sobie jeszcze takie ładne te.
What the fuck? Zarąbiste są tutaj rzeczy.
No, o to mi chodziło właśnie.
What?
To chciałam sobie to wziąć.
Co to jest?
Ty!
Ale zarąbista paczuszka.
A to?
Czekajcie, czekajcie, bo tutaj coś...
Witaj panie Retro, oto jedyna w swoim rodzaju przypinka dostępna tylko w czerwcowym Pixelboxie. To jest coś dla ciebie, ty lubisz przypinki.
O Boże.
Patrz, dyskietka, zarąbiście. Trzy naklejeczki.
O, naklejeczki, można nakleić sobie na spokojnie.
No, no.
Ale słuchajcie. Witaj Geku, czerwcowy Pixel Box właśnie stał się twoją własnością. Mamy nadzieję, że zawartość tego dobrze. Bla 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 bla.
Wow.
Zarąbiście, mamy wejściówki.
Patrzcie, przepiękny. To jest tego, w kształcie S takiego Supermana, co nie? Patrz.
Pokaż, jak wyglądasz.
Jak Superman.
<laughs>
Tylko z lepszą fryzurą. Kapa.
Kapa. A co to jest za kosmiczne?
No ja nie wiem, ja to właśnie tak robię.
To weź rozkminiaj, rozkminiaj, no rozkładaj to.
A patrz, o jaki to jest zero. Coś w tym jest, nie wiem.
Dobra, zostaw to, rozpakuj to.
Ale my mamy w ogóle inny, bo inni youtuberzy mieli takiego ludzika. Każdy miał takiego ludzika.
To my jesteśmy chyba wyjątkowi. Tak mi się wydaje.
No. Tu masz taką dla ciebie. Poczytaj sobie instrukcję.
Instrukcja. Bla, bla, bla. Dobra, a ty już?
Piękne otwieranie.
Już, czy jeszcze nie?
No poczekaj, to jest unboxing idealny. Tak, Zelda Mints. Czyli te.
Unboxing. Let's see.
To jest miętówki.
Tak?
Oficjalnie Nintendo Zelda.
No dawaj.
Ciekawe, jakie będą w kształcie czego. Aha, w kształcie niczego, normalne miętówki.
<laughs> Kapitalne. Pokaż.
No dobra, to jest dla mnie. A skarpetki trochę chyba... Nie. Ej, tu są skarpetki na mnie idealne. 39, 42 stary. Muszę kupić sobie takie ładne te buty, znaczy te sandały. Takie ładne i będę. Z takim grzybkiem, patrz.
Będzie taki idealny.
Takim grzybkiem.
Ej, ale kapitalny ten Game Boyek.
To! Co nie? Też tak myślę.
Kurde. Powiem ci, że fantastyczna jest ta paczka. Co nie sądzisz?
A, mogę otworzyć? Zobaczcie, kto jest ten. Zobaczymy, co nie? Myślę. Też tak myślę. Ale ciężki strasznie. Wygraj epickie nagrody. Zrób sobie zdjęcie z Pixelboxem, wrzuć je na Instagrama i otaguj Pixelbox Love.
Ele mało.
No to super.
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, ziomeczki, no wszystko tutaj rozpakowaliśmy. Zaraz wam się jeszcze pokażę w mojej super...
To co to jest? To jest portal?
Chyba tak. Super elo koszuleczce. Także będziecie mogli mnie zobaczyć, a za chwilę przejmuję selfie sticka mój brat i coś wam tam opowiadam o tym Pixel Boxie i ogólnie o całej, rzecz biorąc, Paczce.
<laughs>
Elo mordeczki, z tej strony CzesiekPlayGames i po tym krótkim openingu, krótkim, nie krótkim, myślałem sobie, albo pomyślałem bardziej, że nagram sobie taki malutki monolog między mną a wami, ponieważ nasunęła mi się na myśl pewna rzecz. Otóż będę zapewne dostawał kolejne pixel boxy, więc jeżeli chcecie takiego openinga kolejnego, takie jak gdyby materiały vlogowe troszeczkę, to zostawcie łapeczkę w górę, bo na pewno mi się to przyda. Plus komentarzyk, jest to taki pierwszy materiał z takiego typu serii, więc jest to na pewno dla mnie lekki stresik, ponieważ raczej nie mam możliwości tak wystąpienia twarz w twarz z wami, bo raczej zajmuję się takimi historiami i tak dalej, i tak dalej. A jest to naprawdę fajne przeżycie ponagrywać sobie od czasu do czasu jakieś vlogi, więc naprawdę fajne. Pewnie zapytacie się, co to jest, ziomeczki, ale to jest selfie stick. Selfie stick, kapitalny jest ten selfie stick, kupiłem go sobie wczoraj, także coś kapitalnego. Co do Pixelboxa, to bardzo dziękuję chłopakom za to, że przysłali mi takie coś, że mogłem sobie spróbować fantastycznej koszuleczki. To jest ta koszuleczka, bo jest kapitalna. O, ja to jeżdżą, bo jest kapitalna i na pewno będę jej używał jak najczęściej będę mógł. Co do tego dostałem fantastyczny portfelik, do tego dostałem bodajże drażetki takie miętowe, także kapitalna sprawa. Przed randką z dziewczyną na pewno zażyję sobie jedną albo dwie nawet bym powiedział. Natomiast skarpeteczki też kapitalne, plus wisioreczek. Niby takie małe sprawy, ale naprawdę sprawiły mi dużo, dużo radości i dziękuję jeszcze raz serdecznie. Chylę czoło, że tak powiem. I na pewno pojawią się kolejne materiały, jeżeli chłopaki mi przyślą właśnie takie pixel boxy i gdzieś tam będziemy rozpakowywać sobie. Jeżeli wy też chcecie takie coś, no to wiecie co robić, już wam doskonale mówiłem. Natomiast jeszcze chciałbym przejść do innej sprawy, ponieważ chciałem zrobić materiał na temat specyfikacji mojego komputera. Ogólnie oprowadzenia po moim stanowisku i po moim pokoju. Myślę, że takie coś to też była fajna sprawa bardzo. I właśnie się zastanawiam, czy zrobić takie coś, bo wiem, że nie jestem doskonały w tego typu materiałach, ale postaram się być jak najbardziej pozytywny i jak najlepiej będę potrafił zrobić to. Na pewno potrzebuję kilku materiałów na przełamanie, że tak powiem. I powinno być o wiele, wiele lepiej. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Głos może być troszeczkę średniawy ze względu na to, że mój mikrofonik stary jeszcze, bo nowy już idzie, nie łapie wszystkiego, co znajduje się w pokoju, także kiepska troszeczkę sprawa, ale mam nadzieję, że to poprawimy. Tym bardziej, że niesamowity w tej chwili jest przyrost na kanale, za co Wam bardzo dziękuję, bo bez Was to nie byłoby tego, co jest w tej chwili, bo to naprawdę jest kosmos, co jest w tej chwili. Także bardzo serdecznie dziękuję i przyda naprawdę mi się mega wsparcie pod tym filmem, ponieważ jest to pierwszy tego typu. Mam nadzieję, że w miarę wyszedł. Brat mi trochę przejął kontrolę nad kanałem, ale to dobrze, niech się chłopak pobawi. Ja też przynajmniej miałem troszeczkę fanów z ponagrywania sobie mojego braciszka. Także ja Wam serdecznie dziękuję. Jeszcze raz ekipie Pixelbox dziękuję.
I myślę, że taki materiał w sumie z wprowadzenia po moim stanowisku to będzie naprawdę ciekawy materiał i myślę, że się przyda na kanale, żeby wiedzieli widzowie, jaką mam ogólnie specyfikację kompa oraz cały mój sprzęcior też się na pewno komuś przyda, jeżeli będzie chciał zakupić. Natomiast co do akcji charytatywnej, jeszcze krótka taka informacja, to pojawi się na dniach dokładny filmik z całej akcji, natomiast w opisie macie mojego Facebooka, gdzie na Facebooku znajduje się link do przelewu, który dokonałem ostatnio, bo dostałem już wszystkie procedury tak jak gdyby się skończyły. Dostałem numer konta, dodatkowo tam są SS-y z dyrektorką właśnie tego ośrodka, także serdecznie Was zapraszam na swojego Facebooka, a tam się dzieje na dworze drama. Także dziękuję Wam serdecznie za ten materiał. Mój brat na pewno też się pożegna z Wami. Czekajcie. Marcin, pożegnaj się! Marcina nie ma. Dobrze, także to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. O Jezu, ten Pixel Box wygląda kosmicznie. Także dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Powiedziałbym piąteczka, ale to było trochę w typu Izaka. Takich rzeczy byśmy nie chcieli. Także do zobaczenia. Yo!